Dobra, jużem. A więc wyczytałem sobie w internecie, że potrzeba będzie najpierw tą notatkę wykraść. A brązki mają przy sobie, a więc umiejętność kradzież się tu teraz przyda. Come on. On tu jest. Okej. No. Come on, come on, come on, come on. Uhuhu, uhuhu, uhuhu. Kryształ. Dobra, jakbym teraz to ukraść? Tutaj jakoś tak z tyłu. Nie, notatki inaczej się kradło. To będzie proste. Już. Mamy tą notatkę, ciekawe co tam pisze. Notatka brązki, brązki. To jest tak. Już, notatka. Przepisy, nie. Wczoraj wysłałem trzech nieboszczyków biologom. Chcą więcej o tym mówić. Skąd mam ich wziąć, rozmnożyć? No okej, dobra. No więc nie kradzież, lecz hakowanie będzie nam potrzebne. Teraz udajemy się do Doka. On tam pewnie coś na to powie. I dopiero teraz będziemy mogli zwerbować do buntu trzech kolesi: Williamsa, Manty i Chucka. Oni na pewno się zgodzą. No. A więc yo, Doc.
Mam kilka zapisków Brońskiego. Domagam się wyjaśnień.
Kilkakrotnie wyświadczyłeś mi przysługi. Mógłbyś to zrobić po raz kolejny, gdybyś zostawił mnie w spokoju. Widzę, że jesteś bardzo uparty. Dobrze, powiem ci, ale uwierz mi, prawda nie będzie zbyt miła.
Nalegam. To bardzo poważna sprawa.
Nie jestem jedynym naukowcem w tej kopalni. Jak wiesz, jest tutaj cała kolonia biologów prowadząca różnego rodzaju eksperymenty. Gdybym tylko miał posiadany przez nich sprzęt. Cóż, oni potrzebują materiału do swoich doświadczeń, a ja im go dostarczam. To nie zawsze są trupy zwierząt. Mówiąc jaśniej, nie zawsze potwory i nie zawsze trupy.
To potworne i obrzydliwe.
Muszę robić wiele rzeczy, żeby przeżyć. Nie robię tego z własnej woli. Wykonuję rozkazy.
Broński musi być za to odpowiedzialny. To on wydawał ci rozkazy.
Ciszej, młody człowieku. Tego nie powiedziałem. Taka informacja mogłaby cię kosztować życie.
Musisz zmienić swoje spojrzenie na praktykę lekarską. W każdym razie twoje kontakty z Brońskim są skończone.
Mhm, dobra. I teraz idziemy przekonać na tych dzieciów. Dwóch malinowych. To się trochę muli, jak tak idzie. Ale nie jest tak źle. Nie jest tak źle. Przechodź.
Co sądzisz o Brońskim?
Cóż za dziwne pytanie. Skoro jest przywódcą kolonii, to nikt ani nic nie będzie mu w stanie przeszkodzić w osiągnięciu celu.
Co masz na myśli?
Słyszałem plotki. Nic pewnego, ale zaginęło kilku gości, którzy z nim zadarli. Mam nadzieję, że nadal żyją.
Czy wiesz, gdzie teraz są?
Gdzie?
Zostali wysłani do biologów w plastikowych workach w charakterze świnek doświadczalnych z rozkazu Brońskiego i przy pomocy Doka.
Nie mogę w to uwierzyć. Tego już za wiele. Wkradnę się do pokoju Brońskiego, kiedy ten będzie spał i własnoręcznie go uduszę. Ten łajdak dostanie to, na co zasłużył.
Niepotrzebnie byś ryzykował. Musimy to załatwić zgodnie z tradycją. Zwołamy spotkanie i wybierzemy nowego szefa. Będzie nim Manimi. Wtedy Brońskiego spotka zasłużona kara.
Świetny pomysł. Myślę, że Manimi będzie świetnym szefem. Możesz na mnie liczyć.
Dobrze. Czekaj na sygnał.
Yeah. Cholera.
Nie rób tego więcej.
Co ja zrobiłem? Dobra, ty, ty, ty. Fuck, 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 fuck. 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 Kurde. O, tak właśnie trzeba walczyć z tym kolesiem. Tego się nie da zabić. Tylko trzeba tak naokoło, kurde, hasać. No a to tak wolno atakuje. W ogóle ta mechaniki gry jest właśnie taka, że wystarczy, żeby walczyć z potworami, wystarczy metoda odskok do skok. To jest z boku koło mapki mamy ten pasek cały. Dobra, już wyłączone, super. Uff. Yo.
Barman, co możesz powiedzieć o Bronskim?
Nie chciałem o nim mówić. Ale skoro zapytałeś... Mam go szczerze dosyć. Bierze co chce. Pieniądze, jedzenie, po prostu je zabiera.
Nie sądzisz, że nadszedł czas na skończenie z jego dyktaturą? Bronski pogrążył się w kłamstwach. Uważa się za mistrza i zapomniał o swoich przyjaciołach.
Przyjaciół. Chyba tak się właśnie mówi, sorry.
To prawda. Bronski za bardzo się rozpanoszył.
A teraz nadszedł czas, aby się go pozbyć.
Twoje słowa, człowieku, są bardzo niebezpieczne. Co chcesz osiągnąć?
Bronski musi zostać usunięty. Powinniśmy zorganizować spotkanie i pozbyć się go raz na zawsze.
A kto zajmie jego miejsce?
Co myślisz o Manimim?
Przekonałeś mnie. Manimi jest dobrym przyjacielem. Byłby wspaniałym szefem. Wchodzę w to.
Dobrze. Czekaj na mój sygnał.
Spoko. Maroko. Teraz pójdę się przespać. Kurde, to mi zeżarło. Sporawo HP. No. Więc hejo. Taki głupi skok, 50 HP zabiera. Super. Nieźle, nie? Dobra, teraz chodźmy do Chucka. I misja prawie wykonana. Podobno jest jakiś filmik, gdy już do tego buntu dojdzie. Fajnie by było, nieprawdaż? No come on. Tutaj. Coś jest. A, bierzemy łożysko. Łożysko zawsze się tu przyda. I teraz tu. Teraz tu. Tu. I jest śluza. Super, nie? Takie zwarcie. Come on, come on, come on, come on, come on. Siema, Chuck.
Ciągle tu jesteś?
Cicho. Czekam na odpowiedni moment.
A jeżeli nie będziesz miał dokąd uciec?
Oszalałeś? Jeżeli Bronski mnie zobaczy, każe odciąć mi głowę.
Jeżeli ktoś wcześniej nie poderżnie mu gardła.
Żartujesz sobie. To szef przestępców. Nikt nie śmie go dotknąć.
Ale według tradycji, jeżeli szef zostanie zdyskredytowany, musi odejść, a na jego miejsce wybierana jest nowa osoba. Tak to trzeba załatwić.
Zdyskorodowany? Co to znaczy?
Och, człowieku, Broński skompromitował się swoimi brudnymi czynami. Nie zasługuje, żeby być szefem. Rozumiesz teraz?
Rozumiem. A kto na to zasługuje?
A jakie to ma znaczenie? Broński zniknie, a nowy szef nie tknie cię palcem. Obiecuję.
To by było wspaniałe. Czego ode mnie oczekujesz?
Musisz tylko przyjść na spotkanie i zagłosować przeciwko Brońskiemu. Przyjdziesz?
Jasne. Jeżeli dowiem się, jak to zrobić. Nie pójdę, dopóki nie dowiem się po co i dlaczego.
Dobrze. Nie ruszaj się stąd i czekaj na mój sygnał.